Postawiłem sobie 3 bejty i stoję obok nich.
Ty idioto, widzę cię. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Dam ci szansę, uciekaj. Pokaż. Który to był? Idziemy mu pierdolić. Któryś raz z rzędu. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. To jest Call of Duty Mobile. Nagrywamy to trzeci kurwa raz. Ja mam już dość. Jest ze mną Futu i mój imiennik Dominik PT, mój widz. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Niestety nie może się odzywać, bo nie ma Discorda. Dziękuję za uwagę. Lecimy.
O, teraz ja szukam. No i chowam się. A ty?
Szukam. To dziwne strasznie, że od razu na przeciwne drużyny nas wysyła.
No, dlaczego? No właśnie. A nie, że się nie chowaliśmy razem. Nie, nie, nie zaproś mnie.
Wiesz, jak ja wyglądam? Ja jestem ghostem, nie?
Reloading.
A, to ty jesteś tutaj na środku?
Tak.
Postawiłem sobie 3 bejty i stoję obok nich. <laughs>
Powiadasz?
No, wszystkie 3 bejty sobie postawiłem, co nie?
Ty idioto, widzę cię. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Dam ci szansę, uciekaj.
Nie wiem, czy mogę pokazać typa.
To było tak. No to pokaż.
Gdzie to typo jest? Nade mną jest. Ale kampa. Sorry, flash musiałem.
No niestety.
Ała. No, on jest za telewizorem jest.
Reloading.
Co?
Cover me.
Chłop jak się skampił.
Jak za telewizorem?
Ale zobacz se, za telewizorem jest. Za tym, co ci tam stałem. On tam stoi.
No nie, nie.
Reloading.
Kurwa mać! Jaki geniusz!
Bez kitu. Bez kitu.
Ale spierdolił już.
Nie. Jest ciągle w tym miejscu. Ty ściągnął mnie zablokował.
Nie, to był decoy.
No debil. Nie, no masz. Lata ci pod nogami. Chłop.
Gdzie on jest? Ucieka.
Lata se pod nogami. Ale głupi jest.
O, ty, ale to było piękne.
Zabiję go.
Jaki mastermind!
Jestem szósty. No, to jest genialna kampa. A ja miałem śmietnik. Ja takie, gdzie może się śmietnik skampić?
Bo wiesz co, w sumie można zablokować się podczas skoku.
Wiem. Zauważyłem.
To chyba będzie najgorszy <laughs> hide and seek, jaki kuźwa zagrany był dzisiaj. Dla mnie.
Nie no kurwa, ta jego kampa to była genialna. Szkoda, że się nie da być autem, bo sprawdzałem.
No ja właśnie tak patrzę. Ja sobie tak patrzę, takie kuźwa, chłop na dach wszedł czy co? A potem patrzę, ty pod telewizorem stoi. Skubany. Dobra, na słuchawki was zagram, essa. Bo cię znowu granatem rozwalę.
<laughs> Nie licz na to. Tak, nagrywamy to już któryś raz, drodzy widzowie.
O.
I mamy serdecznie dość, bo na początku Discord nie działał, potem w komunikacji w grze był pogłos.
Co jest? Gościu jest taczką. Gościu jest taczką i nie ma pomieszczenia.
A teraz powinno działać, chociaż nikt nigdy nie wie.
Co? Jesteś po lewo czy po prawo? Bo ja szukam po lewo.
Tak, jestem tu.
Względem ciebie. Co?
Widzę cię, przebiegałeś obok mnie przed sekundą.
Co? Co? Nie jesteś fotelem. Nie ma szans.
No i poszedłeś sobie w pizdu.
To nie ja. Jestem ciągle w miejscu. Już teraz nie.
A nie, to ten drugi, dobra.
O.
Spierdalaj. <laughs>
A kupa. O, właśnie.
Nie zdążyłem nawet rzucić flesza.
Ale mogłeś powiedzieć, że to ty jesteś, jak bym cię zostawił w spokoju.
Jeden typ sobie rzucił tak jak ty. 3 kosze na śmieci i jest tym czwartym.
Ja tutaj, ja miałem... Serio? To widać, że się mną inspiruje.
Ale spierdolił już.
O, wygraliśmy.
A to był Dominik właśnie.
O!
To sprytne było całkiem.
O! Też sobie wezmę piłkę. Jezu, ja jestem głupi. Właśnie ci powiedziałem, czym jestem.
No wiem. Ale zmienisz się pewnie. Nie jesteś aż tak głupi.
Nie. Nie, właśnie nie zmienię, bo nie lubię się zmieniać.
Czyli jesteś aż tak głupi.
Jestem aż tak głupi, jestem. Znowu postawię 3. Fuck, właśnie zmieniłem. Przypadkowo. Jestem prezentami.
W ogóle Dominik ma zajebisty plecak z tej loterii zimowej.
Mam w ogóle fajną postać. Mi się bardzo podoba.
Ja też mam taką. Dobra, czym ty możesz być?
Ja niczym.
No, znaczy to w realu, ale gdzie, czym w grze jesteś?
Niczym ważnym.
Znaczy <laughs> mówię w realu, ale...
O fuck! Nie! Nade! Dominik mnie zabił nade'em.
O proszę.
Nie, nie nagrywamy z nim.
Masz szmato.
O, jak on tu skoczył?
Wiesz, gdzie on jest?
Nie wiem.
SS-a ci zrobię.
Nie wysyłaj mi na razie. Jak go nie znajdę.
No, on jest w takim kampie, że tam nawet nie wiem, jak wskoczyć ja.
Nie możemy oszukiwać.
Bo... Czekaj, ja ci powiem tak, on jest w bardzo wysokim miejscu, w bardzo wysokim miejscu. Jeden ziomek jest w idealnym miejscu pod choinką. Powiem ci tyle.
Pod choinką? Tak, to pod choinką się często chowają. W sumie mogłem sprawdzić.
A ten ziomek se, kuźwa... Powiem ci tyle, on jest ciężarkami. O, Dominik go znalazł właśnie. I już go nie widzi. Ale ten opluwa typa.
Nie pod choinką, dobrze.
No on go opluł. Ale on go opluł.
<laughs> On go opluł.
Pod choinką jest. Śmietnik sobie skacze w ogóle. No u was skacze.
O! Znalazłem tego pod choinką. Wyjebał mi flesza.
No właśnie. No i teraz jest śmietnikiem. <laughs> Śmietnik. Śmietnik sobie w ogóle skacze na spawnie. Nie powiem czyim. Ale sobie skacze. Śmietnik.
Czyżby moim? Się wkurwię.
Nie wiem. Ale chyba mnie usłyszał, bo właśnie spierdziela. <laughs> W taczce sobie siedzi jednak. <laughs> Co? Jakżeś go minął?
<laughs> Jak spierdolił.
<laughs> Nie zabijaj go. Nie zabijaj go. Goń go, goń go, goń go. Obiegł cię. Trzech, trzech.
<laughs>
Czterech typa go goniło.
To było piękne.
Powiem tak, ciężarek został. Ziomek jest ciężarkiem i się chowa. Widać, że lubi szybkość. O, właśnie zdechł.
Granat.
Chyba ziomek się wkurzył na niego.
Ale to było piękne.
Bo go wysadził.
No to pogramy sobie w Critical Opsa. Zawsze to jakiś materiał z czegoś innego.
Paweł.
A wiesz, że jest bardzo fajna gra podobna do Critical Opsa, ale nie jest Critical Opsem? Znaczy ma zapędy na dobrego takiego...
SO2? Standoff? O, zabiję.
Nie. Dopiero co wyszła, wiesz? Znaczy dopiero co wyszła u nas, bo normalnie w Rosji była dostępna jakieś 2 miesiące temu. Według mnie ma bardzo duże zapędy na bycie takim mocno taktycznym shooterem. Problem w tym, że niepotrzebnie miesza się w Call of Duty.
Aha.
Bo tam są bronie do odblokowywania, wiesz, jakieś celowniki i tak dalej.
Lampą mam być. Ja mam być no dali mi lampę.
<laughs> I właśnie według mnie to nie pasuje, ale gdyby twórcy poszli w zupełnie inną stronę, a mają jeszcze czas, bo to jeszcze nie jest dopracowana gra, to byłoby naprawdę fajnie.
Zarobiście.
To jest Warface, kolejna duża marka z PC-ów. Tylko taka mniejsza niż PUBG. Mało kto o niej słyszał, ale Warface jest bardzo fajny.
Już wiem, jak on tam skoczył. Ej, okej. Nie, don't kill me.
No i zmieniłem się w taczkę, kozak.
Gdzie ty możesz być?
Luj. Twojego kolegę oplułem. Jestem gównem, jestem taczką. Znaczy twojego widza.
Twojego widza oplułem. No to masz pierdol, typie.
Serio. Ja sobie byłem na basenie, gdzie jestem. I typ sobie biega i ja po prostu, znaczy on mnie widział, bo jestem w takim miejscu. Ale mnie ominął.
Jeszcze coś tu gwizdało według mnie.
Fuck.
Ty jeszcze żyjesz.
Tak, już nie. Bawię się z typem dookoła, co nie? Bo mnie kuźwa goni. Jestem taczką.
Coś jest tu na górze.
Typo ze mnie zrezygnował. Pierdzielej. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Chamie.
Kolejny.
Zostaw mnie. <laughs> Bawię się z jednym typem, ale nie przytrzymam, bo mam za mało HP.
To ja już idę mu pomóc.
Fuck! Dwóch jest. <laughs> Dwóch jest, zbugowałem się.
I ty jeszcze żyjesz, kurwa, to niemożliwe, ja muszę to zobaczyć.
Tak! <laughs> Bawię się z typem, dosłownie.
Powinniśmy się umówić, żebyś ty swoją stronę nagrywał dla takich akcji jak ta.
Okej. No nie, właśnie nie zauważył. Właśnie zauważył drugi raz.
Chamie. Nie, zostawił jeszcze...
Ała.
Zostałeś tylko ty, kurwa. Gdzie ty jesteś?
Powiem, mnie ciągle ten sam typ goni, ciągle ten sam, ja go opluwam w kółko i w kółko biegam sobie.
Ale jakim... Widzę cię, kurwa, latająca taczko. <laughs>
<laughs> Ale mnie nie bij. Patrz, patrz na typa, ten typ mnie dosłownie goni.
Ty jeszcze się za mną obraca. No pokaż. Który to był? Idziemy mu pierdolić.
Odczepcie się ode mnie, ale nie zabijaj mnie.
Ty debilu, nie widzisz go?
Oj, biją mnie, biją mnie.
Kuko.
Ja pierdolę.
Nie!
Dobra, ja cię zabiję, żeby wygrać.
Nie, nie zabijaj, nie zabijaj. To coś...
O, ja pierdolę, to było piękne. Kurwa, latająca taczka.
Ja z tym typem się, co nieco, co mnie obok ciebie był. Ja się z nim chyba od 2 minuty, od drugiej minuty bawiłem. Tak w kółko se skakałem, żeby mnie tylko nie zabił.
Ja powiem ci, że ten motyw z latającą taczką to ja wpierdolę, wiesz, motyw z Harry'ego Pottera.
Abracadabra on a nigga. Expecto Patronum on a nigga. What? If
W momencie, kiedy ja cię zauważyłem.
Tu, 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 tu. No bo ja ci mówię, ty po mnie goni, a ja wszystko robię, żeby uciec. Wszystko, dosłownie. Skaczę, chodzę dookoła niego, blokuję się, blokuję go.
No, brawo.
I ja przypadkowo z piłki zamieniłem się na taczkę. Słownie z piłki na taczkę. Powiedz, jak ktoś cię będzie strzelał, może to nie wiem, czy...
Tak, na pewno powiem. Już jestem taki głupi.
Nie, no jak cię trafię, no to i tak będę wiedział, czy cię strzelam. Powiedz, jak nie będziesz widział, czy będę strzelał. No tak.
Słyszę strzały, to na pewno.
Ja się nawalam w telewizor i nie ma cię tam znowu. Taczka? Nie, nie jesteś taczką.
Kurwa! Dominik mnie zabił.
To nie ja.
O kurwa. Jeden śmietnik się chowa w krzakach.
Ej, to ten Dominik widział, jak ja uciekam.
Został w ogóle tylko śmietnik.
Co? Bez kitu. W krzakach mówisz.
Śmietnik w krzakach. Już ci tak powiedziałem, że...
Że na pewno go nie znajdę.
Powiem ci, że kampa dość dobra. Ja bym się nie skapnął, że tu można się schować. Można jakimś małym obiektem tu przyjść. Obok ma taczkę.
Obok ma taczkę. Czy on jest tam, gdzie ja wcześniej byłem?
Prop hunt jest zajebisty. Nie, nie tam.
No, no. Szczególnie jak ja kuźwa uciekam sobie, a typ...
O, ktoś obok niego biega. Nawet dwóch.
Nie, nie słyszałem nawet gwizdu. On jest w ogóle w okolicy, gdzie ja byłem? Nie.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty byłeś.
No, się uciekałem.
Jeden obok niego przebiegł z pistoletem.
To ja. Biegam z pistoletem.
Teraz przebiegł z niego z automatem. Wyjebano mu flesza. Zmienił się. Niestety.
O, przegraliście.
No ale dlaczego runda się nie kończy, ja się pytam.
Halo.
O co chodzi? Czemu runda się nie kończy?
Halo. Ej, wygraliście to jak tak.
No właśnie nie. Ja patrzę teraz na ciebie, normalnie cię śledzę.
Halo, no to wy wygraliście. Jak się runda nie skończyła. Pa, ja ci pokażę, jak ja uciekałem, co nie? Ja se stałem dosłownie tutaj, w tym miejscu i kuźwa tak w kółko se za nim biegałem, skakałem i w ogóle. A jak on mnie dogonił, to sobie biegłem tu, skakiwałem tu i albo tu się blokowałem, albo biegłem dalej i tak sobie skakałem.
Okej.
I tak w kółko, przez 2 minuty. A, to się w ogóle na tego kamienia nie dostać. A, dlatego mnie nie przeskoczył. Jak wy to wygracie, to ja nie wiem.
Ty, no jakiś bug, ewidentnie.
No tak, tylko jak wy to wygracie. Halo. Ale mam mało punktów, Jezu. Jeszcze raz my się będziemy chować. Jej! Mogę się znowu bawić w latającą taczkę.
<laughs> Ta taczka była przezajebista.
<laughs> Fajna taczka.
To muszą to dodać jako normalną...
Halo.
Wygraliśmy, ale jakim cudem?
No halo! Jesteś pierwszy w ogóle.
Dziękuję.
O.
Muszą to dodać jako normalną mapę. Znaczy wiesz, jako normalny tryb.
Dobra, luj, jestem...
Żeby na prywatnym można było grać.
Wiesz, czym jestem?
No.
Jestem tym dziwnym cuziem, tą rzeźbą czy czymś takim.
Dobrze.
O. Już wiem, gdzie się schowam. W tym samym miejscu, co wcześniej chciałem. Luj, nie dobiegnę. Poczekam, aż ktoś sobie pójdzie.
Aha, no dobrze.
Albo sobie jak wcześniej. Tak samo. Wywalę z tymi prezentami, chłopie.
Reloading.
Albo nie, trudno. Jezu, wszyscy od razu na basen idą.
Coś mnie gwizdże. Czyżby ktoś się chował na górze? A co to za flash mi wypierdolił?
To nie ja, ale ty po ucieka prezentami. Dominik se ucieka prezentami.
Reloading. Cover me.
No.
Ej, nie, to są kolejne prezenty. Tutaj, i ja.
Dobra, to teraz przez to, że zająłem się prezentami, to ciebie... Kurwo ty, gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie, lol.
Gdzieś ty się teraz ukrył? Chamie. A ty, mam cię.
<laughs> Wal się. Nie, nie, nie waż się.
<laughs> Ostatni kill będzie mój.
Odczep się ode mnie. <laughs>
Dobra, dam ci te fory.
Właśnie cię minąłem trzeci raz pod rząd.
No ale po co mówisz? Chciałem ci dać fory, ale nie to nie.
Odczep się.
Gdzie ty gnoju jesteś?
No i zamieniłem się w śmietnik. Kuźwa, no nie. Dobra, Esa, uciekam wam. <laughs> Nie, no nie!
Ach. A mogłem cię zabić ja.
Jak mnie zabił?
Nie, to było piękne.
Jak on mi wszedł do pokoju przez zamknięte drzwi? Co?
To co, lecimy teraz Critical Opsa. Takie szybkie mecze, żebyś się rozgrzał.
No. Proszę.
Także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że tym razem to się nagrało. Zapraszamy do następnych odcinków i na kanał Futu i trzymajcie się do następnego.
I wszędzie w ogóle.
I wszędzie w ogóle.